Gdzie masz stado ochroniarzy jakieś, które powinno tu być?
Ty jesteś moim ochroniarzem.
A, okej, bo ostatnio, drodzy Państwo, jak z, z taką kwotą w czymś na jakiejś imprezie obserwowałem pewną damę, która miała kolię, to czterech facetów jej pilnowało.
No więc... Okej.
No i mamy tutaj faceta, który jak mało kto, to jest certyfikat z Antwerpii, czyli miejsca, gdzie się diamentami handluje. To jakiś inny certyfikat, ale też na pewno bardzo ważny. I kolejny certyfikat też z Antwerpii, a wszystko to należy do tego pana, bo on zapracował na to uznanie.
Też z Antwerpii.
Mógłbym jeszcze tak długo pokazywać, ale koniec końców chodzi o to, że mamy eksperta Grzegorz Jurkun, to jego nazwisko. Zna się na diamentach jak mało kto w tym kraju, bo chyba nie ma drugiego faceta, który ma tyle dyplomów i wiedzy w związku z nimi związanej.
Chyba nie. Na pewno nie.
O, no i to brzmi zdecydowanie lepiej i pewniej, bo o pewnych rzeczach chcemy mówić, a diamenty to jest coś, co od wieków rozpala wyobraźnię. Od jakiegoś czasu.
No tak od pięciu wieków przynajmniej, jeżeli nie więcej.
My chcemy się dowiedzieć, jak rozpoznawać ich wartość i jak je kupować najtaniej, bo to przecież świetna inwestycja, bo okazuje się, że u wielkich jubilerów, nawet znanych w naszym kraju, ich nazwy moglibyśmy wymieniać, wielokrotnie przepłacamy. I to mnie interesuje, bo to pan mi powiedział, że pierścionek z diamentem, który kosztuje w sklepie na K, w sklepie na A, w sklepie na Y około dwóch tysięcy i więcej złotych, de facto można kupić za kilkaset złotych, pięćset, i już ktoś, od kogo kupujemy, na tym zarobi.
Często spotykaną praktyką jest sprzedawanie kamieni o masie całkowitej, czyli yy, załóżmy, że yy, Oliwier, idziesz do sklepu i chcesz kupić Karolinie pierścionek, tak?
Mhm.
I pani pokazuje ci pierścionek, o którym opowiada, że waga całkowita kamieni, diamentów to jest zero, tam powiedzmy trzy dziesiąte karata. Na te zero przecinek trzy dziesiąte karata składa się jedenaście malutkich kamyczków, z których każdy, jak nie trudno policzyć, waży poniżej zero przecinek zero, tam dwa siedem karata.
Mhm. Mhm.
I y, chciałem tylko uzmysłowić Państwu jedną <laughs> rzecz, że y, nigdy, że, że to nie działa matematycznie, że nigdy y, suma tych wszystkich kamieni, czyli jeżeli pomnożymy te zero dwadzieścia, zero zero dwadzieścia siedem razy jedenaście, nigdy ta waga całkowita nie będzie warta tyle samo, ile taki, y, taki jeden kamień ważący dokładnie tyle samo.
Ile jeden kamień o tej... O tej...
Jakieś trzy albo cztery miesiące temu na zamkniętej aukcji niebieski fantazyjny diament o wadze pięciu karatów został sprzedany za dziesięć milionów dolarów. I to jest do, do tego momentu najwyższa cena osiągnięta za, za, za karat, za karat, czyli dwa miliony za karat.
Jeden kamień. Okej. Okay. Czterech C. Je, o jednym C powiedzieliśmy, to jest karat, czyli waga, jakby podstawowe narzędzie, ale są oprócz tego jeszcze trzy.
Clarity, czyli czystość, yy, tak, cut, czyli szlif i coś, co moim zdaniem jest najważniejsze, kolor.
Czyli przejrzystość, tak? Czy nie ma żadnych rys?
Podam przykład. To jest yy, zero przecinek siedemdziesiąt cztery karata, jasno-różowy diament, tak?
Mhm. To są prawdziwe?
Tak, Oli, to jest prawdziwy różowy zero
To my tu kupę hajsu mamy na stole.
A tutaj mamy zero przecinek sześćdziesiąt trzy karata,
Czyli mniejszy.
inny kolorowy, Natural Fancy, jak opisali go w instytucie I G I, Deep Yellowish Brown. Okej, to Oli, zgadnij, ile warty jest ten kamień, a i zgadnij, ile warty jest ten kamień.
Moim zdaniem różowe są jedne z droższych. To ten jest dwa razy droższy niż ten.
Okej, to ten, ten kamień jest około szesnastu razy droższy niż ten. To jest, to jest około trzynastu tysięcy dolarów. To jest jakieś czterdzieści pięć. To jest około pięćdziesięciu siedmiu.
Tysięcy dolarów?
pięćdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów.
To już mamy ponad...
Według cennika Ayediam firmy z Antwerpii, z którą dzisiaj rozmawiałem, tak jak powiedziałem, przez telefon, żeby upewnić się, ile te kolorowe kamyki są warte. To jest jedyne tysiąc czterysta dolarów bodajże. To jest około tysiąca dolarów. I to podobnie. Ja mówię około, bo nie pamiętam dokładnie cen.
No czyli z dwieście tysięcy dolarów po prostu, czyli...
Ten pierścionek w złotówkach kosztuje około stu trzydziestu tysięcy złotych. Aha, to jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, ponieważ tutaj mamy komplet kolczyków, w których, nie wiem, czy będzie tak lepiej widać, to są cztery, cztery kamienie.
Tak, lepiej, tak, lepiej, tak, tak, no.
Dwa w tym tradycyjnym szlifie okrągłym, diamentowym i dwie, dwie łezki.
Szlifie.
Kamienie mają po karacie, łezki mają po półtorej karata, czyli razem to wszystko waży ile?
No karat, karat, karatów.
Pięć karatów, tak? Dobrze.
Dobrze.
Ten sam, ten sam diament
Znaczy tu jest pięć karatów, a tu ile jest karatów?
to jest około trzy i pół karata.
I ten jest warty więcej niż te wszystkie razy.
Ten jest warty prawie dwa, no może prawie dwa razy tyle, to trochę przesadziłem, ale ten, jest, ten pierścionek jest warty około stu trzydziestu tysięcy złotych, a ten komplet kolczyków jest warty około osiemdziesięciu tysięcy złotych. Nawiasem mówiąc, mam, mam jeszcze jedno pytanie. Który z tych kamyków najbardziej ci się podoba?
Mi się podoba ten najbardziej.
Okej, wybrałeś cyrkonię.
<laughs> Wszystko na ten temat.
Wybrałeś cyrkonię. Chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że
Ale ja tylko przez chwilę patrzyłem, żeby było jasne, tylko przez momencik.
yy, specjalnie zasłoniłem yy, tekst yy, No value, this is a not diamond. Yy, chodzi mi o to, że diament to nie tylko świecący kamyczek, który przypomina kryształy od Nie będę tutaj wymieniał. Diament, każdy diament jest inny. Każdy diament ma swoje, w sobie historię, wtrącenia i coś, co nazywamy czarnym diamentem, co tutaj mamy czarny naturalny diament o wadze jeden przecinek czterdzieści jeden karata, który w opinii ludzkiej, w świadomości funkcjonuje za jeden z najdroższych kamieni. Tak naprawdę to mm, on, co jest miłe, <laughs> nie jest aż taki strasznie drogi. I ten kamyk jest warty około pięć tysięcy złotych.
Ja już nie chcę, wybrałem cyrkonię i to jest mój level. Idealny jak na program Premium Top Class. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Dziękuję bardzo.